Gen polskości do bólu, dumę z polskości.
A nie ma w Trzaskowskim genu polskości?
No, znaczy, wie pan, no jeżeli, no sorry, no jeżeli ktoś mówi, że nie potrzeba...
Odbiera pan mu polskość?
Nie, nie odbiera mu polskości, odbiera mu gen polskości.
Kibicuję wam z całego serca, ale proszę mi wybaczyć. W pierwszej kolejności Prawo i Sprawiedliwość musi mieć pieniądze na kampanię, a w drugiej kolejności Telewizja Republika.
Nie, nie, pani poseł, proszę się nie gniewać.
To Telewizji Republiki. Wiedziałam, że będzie
Niepokoją pana jego szemrane kontakty z przeszłości, to co opisują niektórzy, te zdjęcia z ludźmi skazanymi, na przykład z organizacji prostytucji. Czyli to przeszłość jego jako boksera.
Niebywale chamska i skandaliczna, godna napiętnowania i surowego karania. Postawa Przemysława Czarnka, który na antenie Radia Z, lobbując za pisowskim aparatczykiem Nawrockim, apelował do słuchaczy o odebranie, tu cytat, genu polskości Rafałowi Trzaskowskiemu. Również dzisiaj draka, a niemalże wojna, jakiej na antenie Szczujni nie było od dawna. Lichocka na antenie Republiki sugerowała widzom, że wpłaty na PiS są dużo ważniejsze niż wpłaty na oświetlenie propagandówki. Wtem do gry włączył się Klarenbach i uzmysłowił Lichockiej, że bez propagandy PiSu niestety nie ma. No to na koniec zajrzymy do Sejmu, gdzie prezesik znów galopuje po korytarzu, uciekając przed pytaniem, które powinien już dawno sobie postawić. Czy to dobry pomysł i czy na pewno wiedział o tym, że PiS, stawiając Nawrockiego, stawia na kolegę gangu sutenerów. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. No to zanim zaczniemy, gorąco Państwa prosimy o kliknięcie łapki w górę, tego kciuka do góry, on jest tu na dole, i o napisanie komentarza, bo właśnie tak wspólnymi siłami docieramy z naszym przekazem do nowych odbiorców, nad czym ciężko pracujemy i za co bardzo Państwu dziękujemy. No to nie zanudzamy i zaczynamy, drodzy Państwo, od wizyty Czarnka na antenie Radia Z. Oczywiście po beneficjencie tytułu Dzbana Roku spodziewać możemy się absolutnie wszystkiego. Jednak absolutnie nie znaczy absurdalnie wszystkiego, a dziś takie słowa na antenie tej szczujni padły. No nie jest tajemnicą, że to PiS przez cały czas mówi, że łączymy Polaków pod wspólną niepodległą, pod biało-czerwoną. Łączy nas hymn, paszport, godło i dowód osobisty, a w końcu my razem jesteśmy narodem. Nie dodają tylko, że to oni przez lata odpowiadają i to bezpośrednio za nie mające precedensu w przeszłości dzielenie i polaryzowanie Polaków, za dzielenie, napuszczanie, szczucie na siebie opinii publicznej. Doszło do tego, że znów próbują nazywać sami siebie lepszymi, prawdziwymi Polakami i patriotami, podczas gdy większość z nich to po prostu zwykli bandyci, co zresztą już kilkukrotnie potwierdzały sądy rozmaitych instancji. Oczywiście w walce o fotel prezydencki według mnie nie powinny być dozwolone wszelkie środki. Oczywiście wszelkie zgodne z prawem tak, ale postawmy sobie pytanie, czy odbieranie polskości w niepodległej Polsce innemu Polakowi tylko dlatego, że stanowi on mocnego rywala, mocnego konkurenta dla naszego konkurenta, jest moralnie akceptowalne i moralnie uczciwe. Oczywiście to efekt dalszego zapraszania pisowców na anteny rozmaitych mediów. Jedynie odcięcie ich od głosu to odcięcie ich od przekazu i od cytowalności. Jednak do tego daleka droga, bo jak widać, ewidentnie pewnym ludziom, redakcjom bardziej opłaca się clickbait niż moralna postawa.
Co takiego ma Nawrocki, czego nie ma Trzaskowski? Tylko proszę nie mówić o tej przynależności partyjnej, bo to już pan powiedział.
Gen polskości do bólu, dumę z polskości.
A nie ma w Trzaskowskim genu polskości?
No, znaczy, wie pan, no jeżeli, no sorry, no jeżeli ktoś mówi, że nie potrzeba...
Odbiera pan mu polskość?
Nie, nie odbiera mu polskości, odbiera mu gen polskości. To jest Polak, bez wątpienia, nie wiadomo skąd, czy z Krakowa, czy z Warszawy, gdzieś pomiędzy, ale to jest człowiek, uwaga, który mówił, że niepotrzebny nam jest CPK, bo mamy port lotniczy w Berlinie. Jeżeli ktoś mówi, że niepotrzebny jest CPK, bo mamy lotnisko w Berlinie, to ma gen polskości? No niech pan się zastanowi, panie redaktorze.
Ale teraz zmienił zdanie, bo słyszałem jego wypowiedzi ostatnie, jest za CPK.
No dobrze, może. A, zaraz będzie...
Tylko krowa nie zmienia poglądów.
No naturalnie, zaraz będzie krzyże wieszał w urzędach w Warszawie, a kto wie, co jeszcze zrobi. No na litość boską wszyscy znają Trzaskowskiego jako skrajnego lewaka i to jeszcze antypolskiego, jeśli chodzi o inwestycje rozwojowe takie jak CPK i tego nie zmieni, choćby nie wiem, co jeszcze mówił.
Obecna władza kontynuuje projekt CPK.
Jaki?
No taki. Mówił o tym minister Lasek 3 dni temu w Sejmie.
Jaki? Proszę. No panie redaktorze, pan sam się uśmiecha, jak to mówi. No na litość boską. Nie ma żadnego CPK pod rządami tej władzy. Robi wszystko, żeby z tym CPK było pozamiatane, bo służy interesom niemieckim. Tak jak to powiedział wprost Trzaskowski. Po co nam CPK, skoro mamy lotnisko w Berlinie? No tacy są ludzie z Platformy i taki jest kandydat Platformy.
No to jeżeli pan Czarnek odbiera gen polskości Rafałowi Trzaskowskiemu czy jakiemukolwiek innemu Polakowi, który nie ma przez sąd ograniczonych praw publicznych, to ja może zapytam, to kim w takim razie, panie Czarnek, jest pana kolega, pobratanek, przyjaciel, ziomek, użyję młodzieżowego słowa roku, jak Macierewicz? Kto jest lepszym Polakiem? Trzaskowski czy Macierewicz? Dlaczego wówczas, gdy pojawiają się zarzuty o chociażby współpracę z ruską agenturą pana kolegi, z pana partii, z PiS-u, do której pan należy, pan nie protestuje, ale gdy pojawia się Zero faktów na temat domniemanej współpracy czy rzekomej antypolskości. Pan konkluduje, wysnuwa takie wnioski tylko w oparciu o partykularny, partyjny interes, nie licząc się z tym, że pana słowa, które z pana ust padają, mogą głęboko zakorzenić się w umysłach ludzi podatnych na manipulacje i wykiełkować do tego stopnia, czego świadkami i oby ostatni raz w historii byliśmy, gdy mówimy o tragedii Pawła Adamowicza, za którą wasza partia, wasza propaganda, wasza szczujnia, wy wszyscy bezpośrednio odpowiadacie. A co Państwo o tym sądzicie? Zachęcam do komentowania. Temat numer 2 dzisiaj to żebractwo. Takie po całości. Kaczyński już żebrał, już był Bochenek, już był Gliński. Był jeszcze, pamiętam, no oczywiście Janusz Kowalski, ale nikt nie posunął się do tego, by robić to na antenie, która także żyje z żebractwa, bardziej egzystuje. Oczywiście mowa o słynnej szczujni, no, która w ciągu kilku tygodni przeprowadziła kilkanaście zbiórek. Większość z nich to kwoty ponad miliona złotych. Oczywiście to jest ekstra kasa z portfeli tych, którzy się godzą te szczujnie finansować, bo obok tego są także oczywiście zyski z reklam czy chociażby z płatnej współpracy. Tymczasem jedną z najodważniejszych, i to mówię nieironicznie, posłanek PiSu, która pojawiła się na tej antenie, była właśnie Lichocka. Znana z tego, że nam, demokratom, wielokrotnie pokazywała wiadomo jaki gest, tam pokazała inny, czyli dawajcie. Otóż posłużyła się ich anteną do tego, by widzów tej anteny odwodzić od wpłacania na propagandówkę, a przekierowując ich przelewy na konto bezprawia i niesprawiedliwości. Jak zareagował prowadzący? Koniecznie muszą to Państwo zobaczyć.
Kibicuję wam z całego serca, ale proszę mi wybaczyć, w pierwszej kolejności Prawo i Sprawiedliwość musi mieć pieniądze na kampanię, a w drugiej kolejności Telewizja Republika na oświetlenie, bo gdy będzie domknięcie systemu, to Telewizji Republiki, wiedziałam, że będzie mi przerywał, to Telewizji
Nie, nie, pani poseł, proszę się nie gniewać. Proszę się nie gniewać, ale wie pani.
To
Republiki nie będzie.
Bez
bezpartyjni w pierwszej kolejności.
Przepraszam, przepraszam.
oświetlenia, proszę państwa, nie damy rady. No.
Natomiast cieszy mnie tak zdecydowana, tak konkretna, bezapelacyjnie natychmiastowa reakcja słynnego propagandysty Klarenbacha. No bo co się okazuje? No okazuje się, że podobnie jak bez sukienkowych PiSu nie ma, tak PiSu nie ma również bez tępej propagandy. Pomyślmy sobie, co byłoby, gdyby w czasie II wojny światowej nie istniała propaganda Goebbelsa, a gość w ogóle nie pojawiłby się w historii. No nie dałoby się otumanić, ogłupić tak dużej grupy ludzi. Wiem, że część z Państwa ma mi za złe, gdy mówię o wyborcach PiS, tych takich betonowych, że jest to pisowski motłoch. No ale jak inaczej nazywać kogoś, kto mając świadomość, iż jest ogłupiany, godzi się na to i jeszcze oczekuje więcej wstrzykiwania tej propagandowej papki do głowy. Tak samo jest z PiS-em. Oni bez kłamstwa sukienkowych, bez kłamstw panów przebranych w sukienki w niedzielę, bez wsparcia tej zbrodniczej instytucji, wiadomo o jakiej mówimy, czyli KK, i bez propagandy po prostu by nie istnieli. A co Państwo o tym sądzicie? Również zapraszam do dyskusji w polu na dole w komentarzach. Temat numer 3 dzisiaj to Jarosław ucieka po Sejmie. Pytanie, czy musiałby przed tak banalnym pytaniem uciekać, gdyby jednak wcześniej pochylił się nad tym, kogo będzie nominował na rezydenta Polski. Nawrocki, bokser, związki z gangiem sutenerów w Gdańsku, w Trójmieście, bredzi o tym, że jest bezpartyjny, a jego syn Daniel kandydował z list PiS na miejscu drugim z list PiS, bo chciał również dostać jakąś państwową intratną fuchę. Tacy oni są bezpartyjni, a co na temat ciemnej strony Nawrockiego mówi sam prezes? No właśnie, nie za dużo.
Niepokoją pana jego szemrane kontakty z przeszłości, to co opisują niektórzy, te zdjęcia z ludźmi skazanymi, na przykład z organizacji prostytucji. Czyli to przeszłość jego jako boksera.
Proszę Państwa.
Panie prezesie, a co z tym Romanowskim?
A nie wiem.
Mam nadzieję, że również im ktoś kiedyś powie w cztery oczy, ale w innych okolicznościach: Jarosławie, Karolu, Przemysławie, macie prawo, ale zachować milczenie, a wszystko to, co powiecie, będzie użyte przeciwko wam. Liczę na to, bo wciąż wierzę w skuteczne rozliczenie tej bandy i ostateczną delegalizację tej partii przestępców, pewnie podobnie jak i państwo. Jeśli tak, napiszcie, jak to się u was przekłada. To na koniec oczywiście zachęcam Państwa do kliknięcia subskrybuj nasz kanał. Dzięki temu, że Państwo klikacie subskrybuj, my nadal go rozwijamy, a Państwo jesteście na bieżąco z bezprawiem i niesprawiedliwością, a także bandyctwami obozu iluzorycznie Zjednoczonej Prawicy. W wolnej chwili polecam Państwu nasz portal informacyjny checkpress.pl, gdzie dużo piszemy o Polsce, świecie i o naszej polityce. Zachęcam także do tego, by dołączyć do naszej grupy i fanpage na Facebooku. Znajdą nas Państwo tak samo jak naszą domenę, więc checkpress.pl, prosta i banalna sprawa. Adam Bysiek, kłaniam się nisko, dobrego i spokojnego dnia, no i oczywiście do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.